Hej, z tej strony Merbik, w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zagrałem sobie w Brawl Stars i przepraszam was za to, że nie było tak długo odcinka, no ale w sumie to wiecie, no jakby święta i tak dalej. Jakby miałem już nagrać tego odcinka, bo jest godzina 21, no 22. Miałem zaraz spać, nie wiem czemu, w sumie. Ale przez przypadek otworzyłem Big Boxa. I wypadł mi jakby co, Emzą nie grałem, tylko na tym, na Friendly Game, czy jak to się nazywa. Trafiłem Star Power do Barleya. Przez przypadek. Otworzyłem przez przypadek Big Boxa, no i wiecie, no i to się stało. Dlatego sobie tym zagramy. Tylko, dobra, solo. Nie wiem, czy Barley jest taki... Nie wiem. Nie wiem, czy Barley jest ten. No jakby ostatnio poluję nim grać. Na pewno to jest najlepszy z tych trzech throwerów. Tyle wiem. I to daje 140 punktów dodatkowych do ataku Barleya. No to gniemy. Nie mamy szans. Super. Minus 3. Gram tym skinem, bo jakbyś najbardziej mi się podoba, nie wiem czemu. Mam tylko te trzy skiny, więc no. Dobra, tylko szkoda, że jest taka mapa jakby. Szkoda, że mam taki zwykły, wiecie. Jakby, nie wiem, te mroczne mi się tak nie podobają. Dobra, jest... O, są nawet dwie skrzynki. Dobra, 3 ammo wystarczy. A czy 2 wystarczy? Nie, 2 nie. 3. Dobra. Nie mogę go. Super. A mam plus 3 pucharki. Także jest spoko w sumie. Na 0 wyszliśmy chyba. Już muszę zobaczyć. Tylko czemu tutaj nie ma? Tu jest solo, ale grałem kim? Grałem 8-bitem. Nie wiem, czemu tutaj nie ma tego solo. Co teraz było? Nieważne.
Dobra, zagram sobie jeszcze raz. I po tym meczu zagramy sobie, czy tam po tej gierce bardziej, zagramy sobie, wiecie, nie Big Game'a, tylko to takie, no to takie z robotami w każdym razie, wiadomo, o co chodzi chyba. To jest ten safe jakby, to wiecie. Dobra. Nie wiem, czemu ten Rico mnie nie chciał mnie zabić, bo jakby miał ze mną szansę i to duże. Ale nieważne. Tam jest ta B. Oj, ej, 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 widzicie to samo co ja, bo ja... Tutaj tylko trzy, kurde, to jest Bibi. Właśnie, i teraz tak. Czy umarłem piąty czy szósty? Szósty. W sensie ja na szóstym miejscu, wiecie, o co chodzi. Dobra, nieważne, wyszło mi. Tam, wiecie. Aha, jeszcze dobijam Daryla na 20 rangę. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. I zagram sobie potem to takie, wiecie, nie wiem, jak się nazywa. To z robotami w każdym razie, nieważne. Wiadomo chyba, o co chodzi. Dobra, ej, on jest dobry, on jest... On ma strasznie dużo obrażeń na blisko. Dobra, uciekamy tutaj, bo jest Jean. Tu się schowamy. Chciałbym mieć piąte miejsce, bo chyba wtedy mam 20 rangę. No ładuję sobie ulta, tylko teraz mi się ładuje? Chyba jak się chodzi, to szybciej. Dobra, nieważne. Na kampie trochę chociaż do super ataku. Teraz... Dobra. Tej godzina mi się przydało. Dobra, jest piąte miejsce. Więc nie mam szans. Dobra, zrobię tak. I ucieknę tu. Mamy czwarte, mamy trzecie miejsce, więc dobra, już cztery pucharki chyba będą. Nieważne, no ktoś będzie, patrzcie się.
Dobra, nieważne. Nie miałem szans. Ten Daryl wygra. I uwaga, 20 ranga. Mamy 20 rangę. Plus 300 star pointsów. Plus 28 tych. Dobra. Tutaj jest, mam 400, ale chciałem kurde 1000, bo 1500, bo wiecie, za... Jutro jest, w sumie pojutrze jest zakończenie... Chwila, jutro. Nieważne, no tak, jutro. Jest zakończenie sezonu. Sezonu, tak, sezonu. Dlatego wiecie. No, dobra. Nieważne. I kogoś tutaj jeszcze miałem... Aha, miałem jeszcze dobić tego. Dobra, chwilę. Tutaj. Miałem jeszcze dobić Bibi, ale to mi się raczej nie uda. Dobra, zagramy to. Walka z robotami po prostu, dobra, nieważne. Zagram sobie Shelly. Shelly na plasterku. Bo grałem sobie wcześniej. I mi dobrze szło. Miałem 5,50. Jak grałem za pierwszym razem. Później grałem Bullem, to miałem 5,46 albo 14. Nie, miałem 5,46. Później grałem El Primo, to miałem 4, nie, 5,14. Później kimś tam jeszcze, nie pamiętam. Nie pamiętam kim. Dobra, nieważne. Nie wiem, jakby nie wiem, się fajnie gra. Dobra, chyba że wrócę do was, jak będzie się kończyć ta fala, jakby że będziemy przegrywać. Także widzimy się zaraz. Wiecie co, tak w trakcie meczu uświadomiłem sobie, że chyba nie dałem 20 ticketów, nie postawiłem 20 ticketów, tak mi się wydaje, wiecie? Nie wiem. Chyba nie dałem. A jeszcze boss. No to fajnie. Dobra, żebym nie oberwał, żebym plasterka nie stracił. Dobra. Kurczę, no. Idealnie sobie zostawiłem na dwie gry, wiecie? Dobra, żebym tymi rakietami nie nawalał. Dobra, dobra. Dobra, on już ginie. Zaraz przegramy, bo są już złote boty. Kurde, ona chyba ta Nita by była chyba lepsza, jakby miała ten drugi Star Power, wiecie? Nie wiem, tak mi się wydaje. Że szybszy atak to chociaż nie wiem.
Tylko szkoda, że Colt nie ma Star Powera, chociaż... Tak, nie wiem. Star Power Colta jest taki useless dla mnie, w sensie. Nie, tak mi się przynajmniej wydaje, nie, jakby nie widzę różnicy. Super, giniemy. Dobra, i chyba postawimy jeden ticket. Patrzcie się na to. A nie, jednak, dobra. 730 się nazywa, no tego. Dobra, nieważne, wydawało mi się, że naprawdę nie dałem tego. Teraz sobie zagram Shelly z tym drugim plasterkiem. I widzimy się... Ej, bo ja chyba... Dobra, nieważne. I widzimy się, jak będzie pod koniec tego, wiecie. Jak będziemy już przegrywać. Także my to przegraliśmy akurat. I teraz chyba postawili mi jeden ticket chyba, no. A nie, dobra, nieważne. Jest 460, z tego co wiem. Maksymalna to jest, jak się przetrwa 6 minut 15 sekund. Wtedy ma się 640 tego, 640 no żetonów. Plus z token doublerem to jest 1000 1280, tak. Dobra, zostało nam jeszcze 10 minut. To zagram sobie, a chociaż wiecie co? Zagram sobie ten nowy tryb. Skoro jest limitowany, nie wiadomo na kiedy, nie wiadomo na kiedy. Wygrałem nim. Fajnie się w to gra Mortisem. Wiecie. Fajnie się w ten tryb gra Mortisem, tylko to nie wiem, przejąłem dwie piłki, wygrałem 2-0 i... Znaczy prezenty. Czy coś, tak, prezenty. No, jakby nie wiem. El Primo jest dobry, może wskoczyć od razu i wziąć. To no wiecie co, Boże, co mi się dzieje dzisiaj? Dobra, bierz to i podaj, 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 podaj. Dobra. Mamy gola jednego. Ja idę po drugiego. Kurde. Jak ta pamka chociaż weźmie, kurde. Nie wzięła. Dobra, to jest Leon nasz. Ale słuchajcie, ja idę po tego prezenta. Po ten prezent, Boże.
Bo miałem to zrobić ultem. Oczywiście, że mi się nie mogło udać. Teraz co? Teraz oni mają ten prezent, fajnie. Ja idę po ich prezent. Teraz może mi się udać. Super. W sumie czemu powiedziałem, że może mi się udać, skoro ich jest tam trzech. Dobra, sojuszu nie może być, musimy to wygrać. Dzisiaj. Super, nikt tego nie weźmie pewnie, nie? No patrz, dobra, przegraliśmy to. Przegraliśmy to, myślałem, że to wygram. Ale dobra, przetestujemy sobie jeszcze, wiecie, ten Star Power. Star Power do... Co? Aha, dobra. Star Power do Barleya. Przetestujemy sobie na zadymie. Nie wiem, zadyma jest fajna akurat, jakby, nie wiem. Lubię, kiedyś nie lubiłem, teraz jest fajna. Bo wiecie, wtedy jeszcze nie miałem tyle postaci, które były fajne, typu Bibi czy coś. Teraz chyba Bibi najczęściej gram. Zadymę. Ej, ja tu jestem. Super. Tak. Teraz mam wrażenie, że gram w tą piłkę, wiecie? Nie wiem czemu. Powinienem się teraz... Tak naprawdę zginąłem, a Mortis teraz nic nie zrobi. Dlaczego on go uderzył? Jezus, mógł wziąć tą piłkę. Dobra, w sumie też nie jest najlepsze. To wiecie, co chodzi. Super. Super. Tak najlepiej, no. Dobra, nie zobaczyłem na piłkę bardziej. Czy ja straciłem ulta właśnie w tym momencie? Naprawdę. Super. Ale w ogóle widzieliście to, jakby wziąłem tą piłkę już za bramką, nieważne. Nie wiem, co się stało. Ale oczywiście musiałem przegrać, jak zwykle. Nowy Star Power, muszę lamić.
Ogólnie z tych postaci, które teraz są, chcę dalej najbardziej Gina. Nie wiem, on mi się najbardziej podoba. Max też jest fajny, fajna, bardzo, co ja mówię. Fajna, ale jakby, nie wiem. Gdy mi się jakiś lepszy wydaje, bo może ciągnąć w ogóle. Do prezentów jest fajny, do zadymy jest fajny. Nie wiem, ale mi się wydaje. To jest tylko szkoda, że nie umiem celować. Fajniej, bo jakbym umiał. Super. Nie wiem, nie umiem. Bo nie wiem, jakiś... Barley bardziej na autoatak mi się wydaje, wiecie? By... Super. Wiecie, na pewno nie Dynamike czy coś. Ale ona, wiecie, strzeli tak, no to tyle czasu mi to zajmie. A strzeli tutaj to od razu, wiecie. A Tick czy Dynamike tak nie mają, więc... Czy ja naprawdę... Teraz niech to wezmą, proszę. Dobra. Nie wiem czemu... Aha, bo już no ten... Super. Tak, oni nam strzelą znowu bramkę. Nie potrafię w to grać takimi zamiarami, muszę... Albo Bibi, albo wiecie. Ci, którzy mogą wyrzucić piłkę z rąk. Nie wiem, po co to zrobiłem. Wiem, że zepsułem, zdaję sobie z tego sprawę. Tak zawsze. Nie ma rzeczy, które bym kiedykolwiek nie zepsuł, naprawdę. Ja muszę wszystko zepsuć. Dobra. Przegram na pewno. To wam mogę powiedzieć od razu. No, tego ulta. Nie było aż tak źle z tym ultem. Nie wiem, czy ja w ogóle słyszycie, po pierwsze gadam cicho, po drugie chyba zatykam to takie coś, przez co mnie słychać, więc nie wiem, czy mnie słyszycie. No, no, no i do tej piłki! Teraz nieważne, jesteś ty pipiaro! O, super, dobrze graliśmy. A to mi się trafi, brawo! Tak. Może to, wynik czy coś tam. Dobra, nieważne. A jak zwykle przegraliśmy. Teraz wam pokażę może, nie lamienie. To. Bibi, tak, Bibi. Bibi się lepiej gra? Przynajmniej mi. Chociaż chyba najbardziej zależy. By, nie wiem. Znaczy, Bibi, jeżeli chodzi o piłkę, tak? No bo może wyrzucić jakby piłkę tą z rąk czy coś.
A ci, którzy mają jakby takie wybuchy czy coś, typu ból czy coś, no to że możesz te bramki rozwalić, to też jest fajne. Dlatego grałem kiedyś tam, bo teraz jakby tak nie, jakby... Bo teraz nie lubię grać, jakby teraz mi się tak słabo wydaje. Dobra, dlaczego ona włączyła tarczę w momencie, kiedy widziała, że i tak umrze, nie? I to było najlepsze, co mogła zrobić. Dobra. O, i ten... Tacy ludzie są fajni, co ogarniają takie rzeczy, że trzeba to zrobić, bo naprawdę, jeżeli gram z kimś typu ból i nam rozwala to nasze, to naprawdę, albo ktokolwiek inny, który ma na przykład, wiecie, ulta, a tego nie robi i to jest takie... Ej, dobra, uratowałem to jakimś cudem. Jakimś cudem to uratowałem. Tylko teraz muszę tak, idę, idę. Tak, zepsułem sobie ulta. Fajnie. Tylko szkoda, żeby też ogarnął, żeby powiększyć tą bramkę. Wiecie, o co mi chodzi. Ej, dobra, dobra, uratowałem. Uratował to. A już myślałem, że trafię, wiecie? Już tak, ta piłka tak... Oczywiście nie mogłem trafić. Super. Mówiłem, dobrze, że powiedziałem, że może nie, nie, bo... Wiecie. No co wy gadacie? I tego ulta zepsułem, super. No nie gadaj, co, ten jeszcze się cofa do naszej bramki. No naprawdę mądre z jego strony. W sensie ja rozumiem, że kawałek odejść czy coś i podać komuś, kto jest bliżej, a nie pójście tak centralnie pod bramkę, później dziwienie się, że nam gola trafili. Chociaż mogę sobie ulta zrobić, bo i tak. Super, przegrywamy to. Nie ma opcji, żebyśmy to jakkolwiek uratowali. No, przegraliśmy. Super. Dobra, także to było tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. I jutro postaram się, żeby był na pewno odcinek. I za niedługo też będzie opening. Bo pamiętajcie, że jak mam 50 skrzynek, jest opening. No i to było na tyle, do następnego, no i cześć.